Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, w tym newsie pokażę wszystkie brytyjskie czołgi od drugiego do y, dziesiątego. A więc tak, ponieważ tych czołgów troszeczkę jest, wydaje mi się, że słuchajcie, że wszystkie to są modele H D. Super sprawa, bo bardzo czekam na te takie mniejsze czołgi w H D. Wydaje mi się, że one super będą wyglądały, zwłaszcza na niemieckie czekam, no ale nie wiem, czy się kurczę doczekam. No ale Wargaming wszystkie Brytole daje teraz w H D. Zobaczcie, tier drugi, czyli M dwa A cztery. E, tak ten czołg mniej więcej wygląda. Pancerz, e, słabiutki, tutaj uzbrojenie mamy, więc mamy ten standardowy pięćdziesiąt cal, e, dwadzieścia milimetrów jakieś działko i trzydzieści siedem milimetrów. Później na tirze trzecim będziemy mieli Stuarta takiego. Całkiem <laughs> ciekawe wygląda. Działko dwadzieścia milimetrów Hispano. Całkiem, całkiem fajne. No już się nie mogę doczekać w H D tych modeli. Chyba wszystkie sobie kurczę kupię. Muszę tylko zobaczyć, jak tam stoi z miejscami w garażu. Elitarny model wygląda tak, czyli tu już mamy lufkę, e, bardzo fajną. Pancerz, no <laughs> kurczę, jak to pancerz? Chyba nie ma sensu, e, na razie się w ogóle rozwodzić nad tym. E, jedziemy dalej. To jest oczywiście tier, nie wiem czy mówiłem, trzeci. Następny pojazd to będzie Grant. Wygląda on tak, czyli już dosyć słusznie, też dosyć ciekawy pojazd. Ale ten mi tak jakby kurka wodna nie wyglądał na H D, ale może się mylę. E, słuchajcie, czwarty poziom i co my tu mamy? No tak to to wygląda. Ten pancerz przedni w niektórych miejscach, na przykład tu aż siedemdziesiąt sześć, tutaj wszędzie z boku po pięćdziesiąt. Niestety ta płyta trzydzieści osiem <laughs> w środku. E, dobra. I tutaj mamy jego dane. Sześciu aż załogantów. O kurka wodna. E, do tego waga dwadzieścia dziewięć ton, trzysta dwadzieścia życia, trzydzieści dziewięć, e, prędkość. View range trzysta dwadzieścia pięć. Tutaj mamy jakie najlepsze działko. siedemdziesiąt pięć milimetrów M trzy, dziewięćdziesiąt dwa na sto dziesięć, zero czterdzieści jeden i obniżanie lufki dziewięć stopni aż, czyli całkiem, całkiem fajnie. No niezbyt celne. Czy tutaj mamy jakieś celniejsze? Nie, to jest pięćdziesiątka siódemka i tu ma siedemdziesiąt pięć, a sto pięć penetracja. To jest już dosyć fajne działko. No i stokowe to chyba to jest siedemdziesiątka piątka M dwa, ma dziewięćdziesiąt penetracji i sto dziesięć obrażeń, też dziewięć stopni, czyli wszystkie działa mają Tyle samo opuszczania. Jedziemy dalej. Czołg poziomu piątego, Sherman trójka. Proszę bardzo, tak wygląda stokowy atak elitarny. No już stokowy wygląda nieźle, powiedziałbym. Tutaj elita. Zaraz zobaczymy, co to ma. Czyli to jest, przypominam, poziom piąty i pancerzyk taki sobie. No niezbyt to jest ciekawe. pięćdziesiąt tutaj wszędzie z boku. Wieża sześćdziesiąt trzy. No w to jarzmo zobaczymy. Może to coś będzie wchodziło za zero. Zaraz podejrzymy tutaj, co to ma. O, tutaj nie ma danych. To, żebym tylko nie zapomniał Shermanka podejrzeć na innej stronce. Jeszcze tutaj zobaczymy. Archer to mieliście w poprzednich. To jest oczywiście piąteczka, Tedek nowy brytyjski. Później mamy Shermana Firefly, to jest właśnie coś takiego. Nad nim się skupimy troszeczkę później, ponieważ tutaj też na For the Record danych nie ma, więc będę musiał się posiłkować inną stronką, więc tak jest stokowy wygląda Shermanik Firefly, a tak wygląda już wymaksowany. No lówka robi kurka wodna wrażenie. Ach. Dobra, jedziemy dalej i moi drodzy, pancerzyk. O, jak to pancerzyk? Nic się nie zmienia praktycznie. Tutaj jakieś wzmocnione płyty oczywiście dostał. Także tu jest wzmocnione. To jest dosyć ważne, bo często się wali tutaj, prawda? Ja zresztą pod lupą wam już to omawiałem, że niektóre czołgi brytyjskie mają tutaj wzmocniony pancerz i jak walimy w przednie kółko, to jedyne co ro- będziemy robić, to po prostu detrakować, jak mamy słabą penetrację. Tutaj też nie ma danych, więc sobie pójdziemy później na inną stronkę. Achilles to mieliście w poprzednim. Tutaj nie ma sensu chyba omawiać tego. Jedziemy dalej. Siódemeczka Challenger. To też nie ma sensu, bo było niedawno w newsach. Tak to wygląda. Następnie, uwaga, ósemka, czyli ten Charioter. Nie wiem, czy to tak się mówi. Wygląda całkiem, całkiem ciekawie. Szkoda, że nie ma mocniejszej wieży. Gdyby miał mocniejszą wieżę, to naprawdę, naprawdę ta lufa robi wrażenie. Zaraz zobaczymy, co to jest. sto pięć L siedem, ale to chyba stare dane, bo niby miał nie mieć sto siedem. No to by było troszeczkę delikatne przegięcie. Jaką on tu by miał szybkostrzelność na ten niby sto siedem, sto pięć L siedem? osiem? Wola Boga, na ósmym poziomie? Toż to by było. Ale celność zero czterdzieści dwa, czyli masakra. Jak na T D K masakra, no pewnie dlatego.
Dobra, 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 dobra. A jaki row? O kurka wodna. Słuchajcie, osiemnaście row na dwudziestce typ B. Ulala. Całkiem, całkiem nieźle. Na typie A też osiemnaście. E, dziewiątka, czyli Conway, niedawno też to było. Tutaj jest taki zbiór tylko. No tutaj już jest sto pięć L siedem osiem osiemdziesiąt dwa, celność zero trzydzieści jeden, czyli tu już jest odpowiednio. No i wiadomo, F V cztery tysiące pięć Stage dwa. Yy, I coż to mamy za działo? No działo mamy wielkiego trolla, wiadomo, mamy już Brytola jednego z tym działem. Słuchajcie, ale ten news jest o innych czołgach, mianowicie miał być o Firefly. Najpierw sobie zobaczymy, gdzież ty jesteś, Grant Sherman trzy, proszę bardzo. Zrobimy najlepszą konfigurację. Model pancerza sobie można wyświetlić. O. Całkiem przyjemny czołg, piąteczka. Nie wiem, czym będzie się różnił, zaraz podejrzymy mu to działko. Nie wiem, czym się będzie różnił od prawdziwego, znaczy prawdziwego, <laughs> od tego, który jest Shermanika. No cóż tu mamy? sto dwadzieścia osiem penetracja, obrażenia sto piętnaście. Czyli to samo działko. Może jakoś osiągami będziesz się, chłopaku, ty różnił. Co tu mamy? Co tu mamy? Pancerz kadłuba, jakiś silniczek. Fajnie by to wyglądało. Co on tu ma jeszcze za działka? Zobaczmy, jakie opuszczanie. Minus dziesięć. O, ma jeszcze takie działeczko. No to tragedia. Oczywiście trolik. Tutaj od amerykańskich będą się oczywiście różniły uzbrojeniem, z tego co widzę. I tu jest sześciofuntóweczka, sto pięć na siedemdziesiąt pięć. No, to by goldzikiem musiał nawalać. Tutaj dosyć szybko to wszystko strzela, celność słabiutka. No fajny, fajny pojazd, spokojnie do pogrania ten Shermanik trójka. Model trzy D można sobie tutaj obejrzeć też. O, proszę bardzo. Czy to jest model w H D? Nie bardzo. Ale całkiem fajnie wygląda, nie? Całkiem fajniutki. No ale jedziemy na główne danie, bo mnie najbardziej z tych wszystkich pojazdów, które teraz wejdą, interesuje Sherman Firefly. Oczywiście ze względu na uzbrojenie. No ładuj się. Weźmiemy najlepsza konfiguracja. Najpierw sobie, sobie zobaczymy model trzy D. Proszę bardzo. Tak to będzie wyglądało. Hehe. Całkiem długaśna lufa. Może sobie weźmy model pancerza.
No niestety różowo to tu nie jest, tylko żółto. Czyli pięćdziesiąt milimetrów mamy, a tutaj niestety jeszcze mniej. Mięciuteńki będzie to i jedziemy. Cóż tu będą za osiągi tego działa? Siedemnastka, czyli wiadomo, sto siedemdziesiąt jeden penetracja, sto pięćdziesiąt obrażenia i mnie by interesował R O F. Bo R O F tu będzie... O, tu już widzę bardzo złą rzecz. Mianowicie w Shermanie opuszczanie tego działa to będzie minus pięć stopni tylko. Słuchajcie, minus pięć stopni to jest mało, kurka wodna. Tak to tą wieżyczkę można było tylko wysunąć i naparzać. Za to czas przeładowania trzy przecinek dwa sekundy, ulala. To by było bardzo szybkie strzelanie. No to by był fajny pojazd. Ale tu mnie zastanawia to, chciałbym spróbować z innym działem. Czy też będzie pięć stopni opuszczania? Uwaga, też jest pięć. Trolik też jest pięć na trollu, a stokowe też jest pięć. O dziwo tutaj coś jest chyba tak. Czas przeładowania trzy osiem, na trollu dziewięć sekund, na siedem sześć cztery sekundy, a na tym trzy dwa, tu jest jakiś błąd, podejrzewam. No nie wierzę, żeby szybciej strzelało od tego. Jest tu jakiś błąd. Celność zero przecinek cztery, czyli niecelne działo, no ale kurczę, mamy za to całkiem niezłą jak na szósty poziom penetrację. Powiedziałbym, że bardzo dobrą. Tylko to mnie zastanawia, minus pięć, kurczę, a zmieńmy sobie wieżę. O, no i tutaj już rozumiem. Zobaczcie, dwanaście stopni opuszczania na podstawowej wieży. Trolik dwanaście stopni i ta siedemdziesiątka szóstka również dwanaście stopni. Całkiem, całkiem fajnie. A teraz zobaczmy, jakie to będzie miało osiągi. Co tu jest za silnik? Silnik maksymalny będzie czterysta dwadzieścia pięć koni, a ciężar tego pojazdu to jest podwozie, kadłub, waga trzydzieści jeden ton. No to tak nie będzie aż tak bardzo różowo, ale nie będzie tak tragicznie. Widzę, że w Shermanie trzy źle spojrzałem na to, bo waga ogólna jest podana. Zaraz zobaczmy. Yy, najlepsza konfiguracja i co mamy? Waga trzydzieści ton, natomiast silnik czterysta sześćdziesiąt.
A tutaj w Firefly mamy trzydzieści jeden ton i silnik też czterysta, nie, tu czterysta dwadzieścia pięć, czyli będzie wolniejszy. No ale wszystkiego mieć nie można. Największa wada to tak jak mówię, no wszyscy z tym działem będą chcieli grać siedemnastką, prawda? No i tutaj będzie minus pięć, czyli ktoś, jeżeli będzie bardzo, bardzo przyzwyczajony do tego, że ogólnie Shermany opuszczają, bo wszystkie chyba mają minus dziesięć, no to niestety do minus pięć będzie trzeba się bardzo, bardzo długo przyzwyczajać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, taki to news. Nie wiem, jak wam się podoba. No ja na tego Shermana Firefly czekam już bardzo, bardzo długo. Także bardzo chętnie sobie nim popykam, jak tylko wejdzie. Okej, to tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.